Witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku serii Aga Pichci pokażę Państwu, jak zrobić ciasto styropian. Potrzebne nam będą 3 szklanki mąki, 2 łyżeczki proszku do pieczenia, szklanka cukru, 5 żółtek i kostka margaryny. Najpierw będziemy mieszać składniki suche, a więc do mąki dosypujemy 2 łyżeczki proszku do pieczenia. Jedna i druga. Następnie szklankę cukru. Wymieszamy sobie to łyżką. Nam się to połączyło w miarę. Następnie dodajemy składniki mokre, czyli żółtka i pokrojoną margarynę, żeby nam się lepiej zarabiało. Teraz zaczynamy zarabiać ciasto. Ciasto ma być niejednolite, tylko ciasto ma być takie jak na kruszonkę. Ciasto już mamy zrobione. Ma wygląd jak kruszonka. Odstawiamy sobie je na bok i będziemy się zabierać za robienie masy do ciasta. Potrzebne nam będzie 5 jajek, osobno białka, osobno żółtka, pół szklanki oleju rzepakowego, szklanka cukru, 2 jogurty naturalne typu greckiego, 2 budynie śmietankowe lub waniliowe i owoce. Ja akurat tutaj mam brzoskwinie, ale mogą sobie dać Państwo inne, typu truskawki, jagody, maliny, borówki. A więc zaczynamy. Białka ubijamy ze szklanką cukru. Wsypujemy do białek cukier i ubijamy na pianę.
Białka z cukrem mamy już ubite, więc odkładamy sobie na bok. Teraz będziemy robić dalszą część masy. W misce mamy żółtka, dodajemy do nich jogurty, wlewamy olej i na końcu wsypujemy nasze budynie. Teraz będziemy miksować naszą masę do ciasta. Masa już jest zmiksowana. Teraz wlewamy do masy białka i delikatnie mieszamy łyżką. Teraz będziemy nakładać nasze ciasto na blachę. Proporcje są na tortownicę 30. Tortownicę mamy wyłożoną papierem do pieczenia i teraz wrzucamy nasze ciasto. Ciasto mamy wyłożone. Trochę ciasta sobie zostawiamy do posypania wierzchu. Teraz wylewamy na to naszą masę. Tutaj jeszcze poprawimy, o, żeby równo była. Masa jest wylana. Na wierzch posypujemy resztę naszego ciasta. Wierzch masy mamy już pokryty ciastem. Teraz na wierzch wrzucamy nasze owoce. Nie muszą być pokładane. O, tak rozrzucamy sobie je w ten sposób. Owoców dajemy tak na oko. Ja akurat dałam pół puszki brzoskwiń. Teraz nasze ciasto wsadzamy do nagrzanego piekarnika do temperatury 180 stopni i pieczemy około godziny. Tak wygląda gotowe ciasto. Dziękuję Państwu za uwagę.